Każdego roku Boże Narodzenie obchodzone jest dwudziestego piątego grudnia, ale wielu nie wie, że żadne Pismo Święte nie wspomina tej daty jako dokładnego dnia narodzin Jezusa. Rodzi to intrygujące pytania. Dlaczego świętujemy właśnie w ten dzień? I co najważniejsze, kiedy dokładnie urodził się Jezus? Wgłębiając się w karty Biblii, odkrywamy siedem wskazówek, które mogą poprowadzić nas do prawdziwej daty narodzin Zbawiciela. Przyjrzyjmy się pierwszej wskazówce. Spisowi ludności. Ewangelia Łukasza dostarcza nam kluczowych informacji. Podaje, że w tamtych czasach Cezar August wydał dekret nakazujący zarejestrowanie wszystkich mieszkańców imperium. Pierwszy spis ludności odbył się za rządów Kwiryniusza w Syrii i każda osoba musiała wrócić do swojego rodzinnego miasta, aby się zarejestrować. Powód tego wymogu był jasny. Rzymianie używali spisów powszechnych do kontrolowania populacji i zapewnienia zgodności z systemem podatkowym, konsolidując władzę cesarską nawet nad najskromniejszymi ludźmi. Jednakże ten spis ludności, który wydawał się być kolejnym środkiem administracyjnym ziemskiego rządu, w rzeczywistości był częścią czegoś znacznie większego. Cezar August wierzył, że sprawuje kontrolę nad swoim rozległym imperium, ale nieświadomie był trybikiem w realizacji boskiego planu. Bóg posłużył się czynem ludzkiego władcy, aby zaaranżować wydarzenie, które odmieni historię ludzkości. Wymóg powrotu do rodzinnych miast dotknął tysiące ludzi, w tym Józefa i Marię, którzy mieli wkrótce być świadkami spełnienia się starożytnego proroctwa. Józef, będący potomkiem rodu Dawida, musiał udać się do Betlejem w towarzystwie Marii, która była w ostatnich dniach ciąży. Podróż z Nazaretu do Betlejem, licząca około stu trzydziestu kilometrów, w normalnych warunkach byłaby uciążliwa, ale dla Maryi w jej stanie była jeszcze większym wyzwaniem. Jednak nawet ta pozorna przeciwność była częścią boskiej układanki. Ponad siedemset lat wcześniej prorok Micheasz oświadczył, że Betlejem, małe miasteczko w Judzie, będzie miejscem narodzin władcy Izraela. W ten sposób dekret Cezara Augusta stał się mechanizmem, który zaprowadził Józefa i Marię dokładnie tam, gdzie według Bożego planu miał narodzić się Zbawiciel. Często pomijanym szczegółem w tej relacji jest kontekst klimatyczny regionu.
Zimy w Judei są mroźne i deszczowe, co znacznie utrudnia długą podróż, zwłaszcza kobiecie w ciąży. Co więcej, Rzymianie, znani ze swojej sprawności administracyjnej, raczej nie wybraliby tej stacji do organizowania masowego przemieszczania się ludzi. Dlatego bardziej prawdopodobne jest, że spis odbył się wiosną lub jesienią, w okresach łagodniejszej pogody i idealnej do podróżowania. Pory te pokrywają się także z okresami żniw czy świąt żydowskich, kiedy powszechne były już podróże i zgromadzenia masowe. Moment tych wydarzeń nie jest przypadkowy. Spis ludności, pomyślany jako narzędzie kontroli politycznej, stał się narzędziem, za pomocą którego Bóg zapewnił wypełnienie proroctwa Micheasza. Każdy krok Józefa i Marii w kierunku Betlejem był zgodny z Bożym planem i nawet sam Cezar August nie był świadomy, że jego dekret był częścią większego planu sporządzonego odwiecznie. To wydarzenie ukazuje nam, jak Bóg wykorzystuje nawet pozornie zwyczajne wydarzenia do osiągnięcia niezwykłych celów. Choć Rzym sprawował kontrolę nad narodami, Bóg pokazał, że jego panowanie jest absolutne i wykracza poza wszelki rząd ludzki. Narodziny Jezusa w Betlejem, ustalone w spisie augustowskim, nie nastąpiły przypadkowo, ale zgodnie z suwerenną wolą Boga. Wreszcie analiza tej pierwszej wskazówki prowadzi nas do wniosku, że Jezus prawdopodobnie nie urodził się w środku zimy, jak tradycyjnie uważa się. Spis prowadzony w okresie bardziej sprzyjającym podróżom i spotkaniom sugeruje bardziej prawdopodobny termin na wiosnę lub jesień. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że jest coś głębszego do odkrycia w życiu Jezusa? Ta pełna ukrytych szczegółów historia skrywa sekrety, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat. W e-booku Zakazane imię Jezus znajdziesz odpowiedzi, o których istnieniu większość ludzi nawet nie ma pojęcia. Ten wyjątkowy prezent czeka na ciebie. Wystarczy sprawdzić pierwszy przypięty komentarz. Skorzystaj z tej szansy, aby połączyć się z prawdą, która może zmienić twoje życie w wyjątkowy sposób. Druga wskazówka dotycząca prawdziwych narodzin Jezusa jest powiązana z Zachariaszem, ojcem Jana Chrzciciela, i zawiera szczegóły, które pomagają nam rozszyfrować tę tajemnicę. Zachariasz, kapłan klasy Awias, przebywał w świątyni, wykonując swoje obowiązki, gdy anioł Gabriel ukazał się z zaskakującą wiadomością. Jego żona Elżbieta, starsza i niepłodna, urodzi syna, Jana Chrzciciela, poprzednika Mesjasz. Ważnym kluczem jest moment tego spotkania.
W Ewangelii Łukasza czytamy, że Zachariasz należał do ósmej klasy kapłańskiej, jak wspomniano w pierwszej Kronik dwadzieścia cztery. W Izraelu kapłani byli podzieleni na dwadzieścia cztery zmiany, a każda grupa służyła w świątyni przez tydzień dwa razy w roku. Zatem kolej Zachariasza miała nastąpić między majem a czerwcem, kiedy odwiedził go anioł. Niedługo potem Elżbieta zaszła w ciążę. Ewangelia Łukasza dodaje jeszcze jeden istotny fakt. Sześć miesięcy po poczęciu Jana Chrzciciela anioł Gabriel odwiedził Marię, aby oznajmić, że będzie matką Jezusa. Sugeruje to, że Jezus został poczęty między listopadem a grudniem. Licząc dziewięć miesięcy od tej daty, dochodzimy do września lub października jako prawdopodobnego okresu narodzin Jezusa. Ta oś czasu nabiera jeszcze większego znaczenia, gdy zostanie odniesiona do święta namiotów, żydowskiego święta, które celebruje obecność Boga wśród swego ludu. Być może właśnie podczas tego święta narodził się Jezus, zwany Immanuelem, czyli Bóg z nami. To powiązanie teologii z kalendarzem żydowskim robi wrażenie i pokazuje, jak każdy szczegół jest doskonale dostosowany do planu Bożego. Historia Zachariasza, która na pierwszy rzut oka wydaje się odosobnionym wydarzeniem, jest w rzeczywistości istotnym elementem zrozumienia tej tajemnicy. Ten biblijny szczegół wzmacnia precyzję planu Bożego, który objawia się w każdym słowie Pisma Świętego. Następna wskazówka pozwala zagłębić się w tę zagadkę. Trzecia wskazówka. Związek między narodzinami Jezusa a uroczystościami żydowskimi jest bogaty w symbolikę i dostarcza nam wskazówek wykraczających poza to, co oczywiste. Naród Izraela przestrzegał kalendarza pełnego świąt, a wszystkie one przepojone były głębokimi duchowymi znaczeniami. Wiele z tych uroczystości nie tylko przypominało wydarzenia z przeszłości, ale także wskazywało na wydarzenia przyszłe, łącznie z przyjściem Mesjasza. Znaczącym przykładem jest Święto Namiotów, czyli Sukkot. Obchodzone jesienią, zwykle między wrześniem a październikiem, święto to upamiętniało okres, w którym Bóg towarzyszył Izraelitom podczas Eksodusu, mieszkając wśród nich. Podczas tej uroczystości ludzie mieszkali w tymczasowych chatach, rozmyślając o Bożej obecności i odnawiając swoją wdzięczność i radość. To połączenie zyskuje na sile, gdy analizujemy Ewangelię Jana. Napisano w nim: a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas.
Co ciekawe, w oryginalnym tekście greckim termin przetłumaczony jako mieszkał można rozumieć jako rozbijał namiot lub schodził do tabernakulum. Sugeruje to bezpośredni związek pomiędzy narodzinami Jezusa a istotą święta namiotów, które celebruje obecność Boga mieszkającego ze swoim ludem. Co więcej, święta żydowskie często pokrywały się z ważnymi wydarzeniami w Bożym planie. Na przykład Wielkanoc była zapowiedzią ofiary Jezusa jako baranka Bożego, a Pięćdziesiątnica oznaczała zstąpienie Ducha Świętego na uczniów. Jest zatem prawdopodobne, że narodziny Jezusa miały miejsce także w okresie tak symbolicznym jak Święto Namiotów. Inną intrygującą możliwością jest Rosh HaShana, żydowski Nowy Rok obchodzony jesienią. Wydarzenie to wyznacza okres odnowy i pokuty, któremu towarzyszy dźwięk szofaru, który głosi Bożą suwerenność. Byłby to doskonały kontekst narodzin tego, który przyszedł zainaugurować nowe przymierze, niosąc nadzieję i odkupienie. Możliwość, że narodziny Jezusa zbiegły się z jedną z tych dat, podkreśla, że Jego przyjście nie było wydarzeniem oderwanym od historii Izraela. Było raczej głęboko zakorzenione w tradycjach i duchowym znaczeniu narodu wybranego. Jednakże Pismo Święte nadal zastrzega sobie więcej odkrywczych szczegółów tuż po tym szczególnym momencie. Nie przegap okazji, aby uzyskać dostęp do e-booka Zakazane imię Jezus. Niewiele jednostek jest nadal dostępnych. Sprawdź pierwszy przypięty komentarz, zanim zostaną wyprzedane. Czwarta wskazówka. Pasterze. W Ewangelii Łukasza znajduje się fascynujący szczegół dotyczący nocy narodzin Jezusa, często uważany za poetycką część relacji. Czytamy, że w tej samej okolicy byli pasterze i pilnowali swoich stad na świeżym powietrzu, w blasku gwiazd. To właśnie tam pojawił się anioł pański, niosący najważniejszą wiadomość w historii – narodziny Zbawiciela. Ten pozornie prosty scenariusz zawiera ważną wskazówkę dotyczącą czasu narodzin Jezusa. W Judei grudzień charakteryzuje się zimnymi, wilgotnymi i często deszczowymi nocami. W tym okresie pasterze często ukrywali swoje stada w osłoniętych miejscach, aby uniknąć niewygody i ryzyka, jakie niosła ze sobą zima. Zatem opis pasterzy spędzających noc na świeżym powietrzu sugeruje, że do zdarzenia nie doszło w środku zimy. Najbardziej prawdopodobne pory roku dla tej sceny to wiosna, lato lub jesień. Wiosną pasterze wyprowadzali swoje stada na pola, gdyż był to czas narodzin jagniąt przy łagodnych temperaturach i znośnych nocach.
Latem pasterze często pasli swoje owce w nocy, kiedy upał dnia ustąpił miejsca chłodowi nocnej bryzy. Jesienią, w okresie żniw, klimat sprzyjał także przebywaniu na polach. Ten pozornie nieistotny szczegół wskazuje na inny okres niż tradycyjny grudzień. Obecność pasterzy na świeżym powietrzu, pasących swoje stada, zachęca nas do ponownego rozważenia dat i głębszego spojrzenia na wydarzenia tamtej nocy. Jednak wciąż jest więcej dowodów do zbadania. Piąta wskazówka. Gwiazda Betlejemska. Gwiazda Betlejemska to jeden z najbardziej intrygujących symboli w narracji o narodzinach Jezusa. Według relacji Mateusza to właśnie ona zwróciła uwagę mędrców ze wschodu, prowadząc ich do Jerozolimy z pytaniem, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy jego gwiazdę na wschodzie. Ale czym właściwie była ta gwiazda? Czy było to zjawisko astronomiczne, wydarzenie nadprzyrodzone, czy może kombinacja obu? Aby zrozumieć jego naturę, kilku uczonych próbowało powiązać ten raport ze znanymi wydarzeniami astronomicznymi. Jedna z najbardziej akceptowanych teorii głosi, że gwiazda betlejemska była koniunkcją planetarną. Ten rodzaj ustawienia, w którym planety takie jak Jowisz i Saturn wydają się nakładać na niebo, tworzy jasny punkt świetlny, który można zinterpretować jako coś wyjątkowego. Dane astronomiczne wskazują, że taka koniunkcja miała miejsce w roku siódmym Pentekiakinaris, czyli w okresie szacowanym na narodziny Jezusa. Inną, wysuniętą możliwością jest to, że była to nowa lub supernowa. Zjawisko, podczas którego gwiazda eksploduje i emituje intensywne światło widzialne przez tygodnie lub miesiące. Nie ma jednak w tamtym czasie potwierdzonych wzmianek o tego typu zdarzeniach. Sugerowano również, że mogła to być kometa, ale w starożytności komety były powszechnie postrzegane jako negatywne znaki, co czyni tę hipotezę mniej wiarygodną. Najbardziej fascynującym szczegółem jest jednak funkcja gwiazdy. Nie tylko oświetlało niebo, ale służyło jako przewodnik, prowadząc mędrców dokładnie do miejsca, w którym znajdował się Jezus. Takie zachowanie sugeruje, że gwiazda betlejemska nie była jedynie zjawiskiem naturalnym, ale znakiem mającym boskie przeznaczenie, używanym przez Boga do ogłoszenia przybycia Zbawiciela. Wpływ tego sygnału był znaczący.
Chociaż wielu przywódców religijnych Jerozolimy zignorowało jej znaczenie, ostrzegło to magów, a nawet króla Heroda, który postrzegał gwiazdę jako zagrożenie dla swojego tronu. Wydarzenie to, niosąc nadzieję dla mędrców, wywołało przerażający rozkaz Heroda, pozostawiając nam kolejną kluczową wskazówkę dotyczącą daty narodzin Jezusa. Odkryj sekrety prawdziwej historii Jezusa. E-book Zakazane imię. Jezus jest już prawie wyprzedany. Uzyskaj dostęp do pierwszego komentarza, zanim będzie za późno. Wskazówka szósta. Masakra niewinnych ludzi, zarządzona przez Heroda, to jeden z najciemniejszych i najbardziej uderzających fragmentów związanych z narodzinami Jezusa. Według relacji Mateusza, mędrcy ze wschodu, podążając za gwiazdą betlejemską, przybyli do Jerozolimy wierząc, że nowonarodzony król będzie w pałacu Heroda. Kiedy pytali o króla żydowskiego, Herod przyjął ich z fałszywą serdecznością, prosząc, aby po odnalezieniu dziecka poinformowali go o miejscu jego pobytu, aby i on mógł oddać mu pokłon. Jednak magowie, ostrzeżeni we śnie, zrozumieli niebezpieczeństwo i nie wrócili do Heroda. Czując się oszukany, król ogarnięty gniewem zarządził akt niewypowiedzianego okrucieństwa. Egzekucję wszystkich dzieci do drugiego roku życia w Betlejem i okolicach. Ten brutalny czyn ujawnia znacznie więcej niż tylko paranoję Heroda, dostarczając ważnej wskazówki co do okresu narodzin Jezusa. Wiemy, że Herod zmarł w roku czwartym po ery, co oznacza, że do masakry doszło na krótko przed tą datą. Ponieważ Jezus miał wówczas niecałe dwa lata, prawdopodobnie urodził się między szóstym a czwartym rokiem po ery. Osobowość Heroda wzmacnia tę interpretację. Znany ze swojej paranoi, nie wahał się wyeliminować żadnego zagrożenia dla swojej władzy, dokonując nawet egzekucji na członkach własnej rodziny. Na wieść o narodzinach króla żydowskiego zareagował gwałtownie, próbując zachować swoje ziemskie panowanie. Jednakże Herod nie rozumiał, że Jezus nie przyszedł, aby spierać się o ziemski tron, ale aby zainaugurować Królestwo Niebiańskie. Nawet jego próba wyeliminowania Mesjasza została udaremniona. Józef, ostrzeżony przez anioła we śnie, uciekł do Egiptu z Marią i dzieciątkiem Jezus, chroniąc ich przed gniewem króla. Ta ucieczka wypełniła także starożytne proroctwo. Z Egiptu wezwałem mojego syna. Co więcej, masakrę przepowiedział prorok Jeremiasz, który tak opisał lament matek z Betlejem. W Ramie słychać było krzyk. To Rachela płacze nad swoimi dziećmi, których już nie ma.
Ten tragiczny moment, choć naznaczony bólem i ciemnością, ukazuje ciągłość i suwerenność Bożego planu. Herod próbował powstrzymać narodziny nowej nadziei, ale jego okrucieństwo tylko uwypukliło niezachwiany zamysł Boga. Dziecko, którego tak się obawiał, przyszło na świat nie po to, aby wywołać wojnę, ale aby zwyciężyć śmierć, ogłaszając Królestwo Wieczne. Ostatnia wskazówka dotycząca daty jego urodzin wiąże się jednak z początkiem jego posługi. Siódma wskazówka. Służba Jezusa. Kiedy Jezus rozpoczynał swoją publiczną działalność, miał około trzydzieści lat, co z pozoru jest proste, ale ma ogromne znaczenie dla zrozumienia okresu jego narodzin. Łukasz trzeci podaje, że początek ten miał miejsce w piętnastym roku panowania Tyberiusza Cezara, co historycy umieszczają na lata dwudzieste do dziewięćdziesiąt trzydzieści na Naquenokralen. Przekreślając tę informację, wnioskuje się, że Jezus urodził się między szóstym a czwartym rokiem P R, co jest szacunkowe, że pokrywa się to także z innymi wydarzeniami historycznymi opisanymi w Piśmie Świętym. Wiek trzydzieści lat w tradycji żydowskiej nie jest arbitralny. Stanowi on kamień milowy w duchowej dojrzałości i odpowiedzialności, gdyż zgodnie z L B cztery minimalny wiek mężczyzny, aby mógł służyć jako kapłan. Jezus, mimo że nie pochodził z linii lewickiej, rozpoczął swoją posługę w tym wieku, przedstawiając się jako arcykapłan wieczny, nieograniczony tradycjami ludzkimi, ale inaugurujący boską drogę zbawienia. Początek jego posługi nie tylko oznaczał wypełnienie swojej misji, ale także skłania do refleksji nad latami, które poprzedziły tę chwilę. Nazaret był miejscem jego przygotowania, gdzie wzrastał w mądrości, wzroście i łasce przed Bogiem i ludźmi. Chociaż Biblia milczy na temat tego okresu, oczywiste jest, że każda chwila przyczyniała się do ukształtowania go do celu, który miał wypełnić. Wskazówki identyfikujące okres narodzin Jezusa zbiegają się w spójnych datach. Masakra niewinnych ludzi, która miała miejsce przed śmiercią Heroda w czwartym roku P N T R, wskazuje na narodziny przed tą datą. Gwiazda betlejemska, prawdopodobnie zjawisko astronomiczne, takie jak koniunkcja planet, datowana jest na okres od szóstego do piątego roku P T R. Obecność pasterzy na świeżym powietrzu sugeruje łagodniejszy klimat, wykluczając srogą zimę.
Związek ze świętem namiotów we wrześniu lub październiku wzmacnia to okno czasowe, natomiast spis ludności zlecony przez Cezara Augusta wskazuje na korzystniejszy okres przesiedleń, na przykład jesień. Czas ucieka, a już dostępne są ostatnie tomy e-booka Zakazane imię Jezus. Nie przegap tej wyjątkowej szansy. Pobierz teraz w pierwszym przypiętym komentarzu. Dlaczego pierwszy rok nie oznacza narodzin Jezusa? Rozbieżność między narodzinami Jezusa a początkiem kalendarza chrześcijańskiego wynika z historycznego błędu w obliczeniach dokonanego przez Dionizego Małego w szóstym wieku. Próbował określić dokładny rok narodzin Chrystusa, aby stworzyć podział na przed Chrystusem i po Chrystusie. Dionizjusz nie wziął jednak pod uwagę śmierci Heroda, która nastąpiła w roku czwartym A ani też nie wziął pod uwagę braku roku zerowego, gdyż w systemie posługiwał się skokami kalendarzowymi bezpośrednio z jeden P N E do P R M N L R M. Szczegóły te doprowadziły do niedokładności chronologicznej, ale kalendarz został powszechnie przyjęty i pozostaje w użyciu do dziś, nawet z rozpoznanymi wadami. Dlaczego narodziny Jezusa obchodzone są dwudziestego piątego grudnia? Wybór dwudziestego piątego grudnia jako daty narodzin Jezusa nie ma źródła Pisma Świętego, ale była to decyzja strategiczna. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa nie obchodzono jego urodzin. Uwaga skupiona była na jego śmierci i zmartwychwstaniu. W czwartym wieku Kościół wybrał tę datę, aby zbiegła się z istniejącymi już świętami pogańskimi, takimi jak święto Słońca Niezwyciężonego, świętowanie zwycięstwa światła nad ciemnością. Przekształcenie tego święta w święto chrześcijańskie było sposobem na ułatwienie kulturowego i religijnego przejścia na chrześcijaństwo. Inne wyjaśnienie sugeruje, że starożytni chrześcijanie wierzyli, że Jezus został poczęty dwudziestego piątego marca, czyli w dniu kojarzonym z jego ukrzyżowaniem. Licząc dziewięć miesięcy od tego momentu, jako możliwy miesiąc jego narodzin, przyjęto grudzień. Kalkulacja ta, choć symboliczna, odzwierciedla zamiar powiązania kluczowych wydarzeń z życia Jezusa z kalendarzem rocznym. Data dwudziestego piątego grudnia nie musi więc koniecznie odzwierciedlać faktycznego dnia narodzin Jezusa. W Bożym Narodzeniu nie liczy się konkretna data, ale to, co ona reprezentuje. Podczas gdy wielu skupia się na narodzinach Dzieciątka Jezus, Boże Narodzenie świętuje coś jeszcze wspanialszego – wcielenie.
To moment, w którym Bóg stał się ciałem, ofiarowując ludzkości największy dar miłości i zbawienia. Jeśli spodobała Ci się treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli w dalszym ciągu dostarczać Ci więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w wysokości stu dolarów. Ten wkład bezpośrednio pomaga w rozwoju kanału i tworzeniu jeszcze bogatszych materiałów. Dziękuję bardzo za wsparcie.